Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, wierzymy, że żyjesz, że zmartwychwstałeś, że jesteś rzeczywiście obecny w Najświętszym Sakramencie ołtarza i w każdym z nas. Wielbimy Cię, chwalimy Cię, dzięki Ci składamy, Panie, za to, żeś przyszedł do nas jako chleb żywy, który zstąpił z nieba. Ty jesteś zmartwychwstaniem i życiem. Ty jesteś Panem uzdrowieniem chorych. Prosimy Cię, Jezu, miej litość nad tymi, którzy cierpią w ciele, nad tymi, którzy cierpią w sercu, nad tymi, którzy cierpią w swoich duszach. Prosimy Cię, Panie, błogosław wszystkich i spraw, aby odzyskali zdrowie. Prosimy Cię o to, Panie, przez moc Twoich świętych ran, przez Twój święty krzyż i Twą najdroższą krew. Uzdrów ich, Panie, uzdrów ich ciała, uzdrów ich serca, uzdrów ich duszę.
Dzięki Ci, Jezu, za to wszystko, co uczynisz w każdym z nich. Dzięki Ci za tych, których teraz uzdrawiasz. Za to, że ich nawiedzasz w Twoim miłosierdziu. Dzięki Ci za to wszystko, co czynisz poprzez tę modlitwę. Oddajemy Ci ich wszystkich w Twoje ręce i prosimy, abyś ich zanurzył w Twoich świętych ranach. Obmyj ich Twoją boską krwią, aby posłanie Twojego serca, dobrego pasterza, przemówiło do serca wielu chorych. Tobie, Panie, chwała i uwielbienie. Amen. Uwielbiaj, duszo moja, miłosierdzie Pana. Raduj się w Nim, serce moje całe. Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy nasze. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, przyjdź i pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Miłosierdzie Boże, ukojenie serc udręczonych, ufam Tobie, ufam Tobie. Miłosierdzie Boże, nadziejo dusz zrozpaczonych, ufam Tobie, ufam Tobie.
Miłosierdzie Boże, towarzyszące wszystkim ludziom, zawsze i wszędzie, ufamy Tobie, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w powołaniu nas do wiary świętej, ufamy Tobie, ufamy Tobie, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w nawróceniu grzeszników, ufamy Tobie, ufamy, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w uświęceniu sprawiedliwych, ufamy Tobie, ufamy, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże w udoskonaleniu świętobliwych, ufamy Tobie, ufamy Tobie, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, ukojenie serc udręczonych, ufamy, ufamy Tobie, ufamy Tobie.